Cześć, jestem Alan i nagrywamy UFC 4. Okej, okay, jestem na moim koncie. I zrobimy dzisiaj trzy walki takie. O, Zawalczę teraz wadę le, lekkiej. No i jestem jako Justin Poirier. I wersus. Barbosa. Coming up next, it's a lightweight championship fight between Dustin the Diamond Pory and Edson. W ogóle ja czemu taki niegadowaliwy jestem i no wiecie, no grałem przed chwilą. No i fajnie było. Jestem

In the home for his I mean the king of Latin he yeah, had his back burning like dust 48, 55 southball. He's a right-handed guy. That's why the jab does so much damage to his opponent. So as we pull up some numbers here, we had 29 total strikes have landed for Dusk and the Diamond Board. Oh man, that's a nice thing. Oh boom! Еще под, Еще Ай, Барбоса! Such as you're to land a strike more flush than he did right there. I'm not even sure the opponent saw it coming, so you'll see the replay and probably shake his head, but ultimately, this is a huge result and a huge win for that fighter here tonight. All right, let's take a look back at the replay and, and hear much more. rozwaga nie wiem Ko kobieca, młodsza Dobra baczmy, to po prostu nim Ogólnie nie bardzo strzelmy kumary, nie wiem jak w się cię Ale, ale w ogóle jeszcze firma 2 W ogóle taka cisza jest, że tak w ogóle nic nie gadał, tak, bo się też skupiam, ale nie aż tak jak na fisie, bo na fisie jest... FIFA. FIFA No i ciężko się skupić. Ale w WFC to jest, jest niszczalne. Przynajmniej w tej. Aleksander Wolkanowski. W ogóle tego chłopaka z niebieskim narożniku totalnie nie znam. Znam jedynie tego, co gram, czyli Aleksander Wolkanowski, który teraz ma właśnie walczyć z Brianem z Ortengą, Ortengo mnie. Ortengą, nie? No kurcze! może być przegrana albo przez decyzję. Robimy duszynko. to, To się Dosyć ostre trzyma od góry. Dobra, poddał się. Wygrana, kolejna walka. You can see the years of repetitions in the gym to send up and ultimately get the tap there. Great technique to set up the finish. Five guys coming back and some highlights from that round and there just aren't that many guys on this roster that can keep up this... here's blech. No i zaczynamy tak naprawdę ostatnią walkę. Tak się wyrobią. Nie dałam! Dobra, robimy to. No, no nie robimy tej rewanżowej, ale robimy. MMA. Eee yy, dobra, zobaczymy. Pacę, patę, Puć Leo! Versus the Os. Oh, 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 oh. Ostatnium Valley <laughs> coming up next is a UFC Bolterweight Championship Showdown between Leon Evans and Nate Diaz. <laughs>

W tej walce to wygrał Leoner, bo naprawdę tak, taka walka była. A teraz walczy brat, i, brat czyli ten starszy brat. Nie ten co teraz jest, tylko ten drugi Diaz obok niego. To jest jego brat. No jak się zmieniłem dużo bardzo od tamtego czasu co nagrywałem jeszcze Jak pamiętacie jakieś nagrywania, no ale teraz z Teraz będę nagrywał samodzielnie Chyba że z próbką kumpelka to mnie przyjdzie Ale to nie są tylko szedłem albo dwa odcinki, koniec od razu mnie Oczywiście będę dużo razy nagrywał jeszcze, no oczywiście, to nie jest koniec kariery youtubera, moim zdaniem jeszcze. W ogóle patrzcie na Diaza, patrzcie na niego, on się w taki zakwawił, chyba najgrubiej na razie, bo Barboza w ogóle to nic się nie zakwawia. Nie dlaczego, atakuje. Well, there are a few things we need like. to do in this martial arts and these type of transitions and scrambles on the ground. I don't know. He's got the feet on the hips now. Do you see a pretty good position to get out? I would think if he so chooses. Absolutely. This is the ideal position for escaping. No, you're not going to get us in this.

Aj, Jak źle to robię totalnie. Dobrze. Dobra, no. Dobra, koniec. Okej. Okay, to jest ostatnia walka. Tak jak mówiłem. I się z wami żegnam. Nara.